Siemano wam wszystkim, z tej strony Kapi, witam was w kolejnym odcinku Luźnego Grania. Dziś zagramy sobie w grę o nazwie Dishonored. No, przesuń się babu, bo nagrywam. Oczywiście gra roku 2012. Powiem wam tak, gra jest śliczna. Naprawdę, grafika w niej jest piękna, ale jeżeli nie lubicie rozlanej krwi i innych porozwanych rzeczy na ziemi, nie warto jej kupować. System walki w tej grze jest bardzo dobry. Oczywiście to jest przedostatnia misja, to chciałem wam pokazać drugą misję. Za chwilę będziemy gadali o tej grze, za chwileczkę. Jezu, nie mogę trafić tego pajaca. O, w końcu. Okej. Zabiliśmy tego pajaca. Ja już przeszedłem tą grę oczywiście, czyli takie momenty teleportacji czy coś, to dla mnie to jest... Pozbieram sobie amunicję. Jak możecie zauważyć, gra jest piękna. Moim zdaniem ma zarąbisty system akcji. I jeżeli o mnie chodzi, ta gra by dostała ode mnie tyle, co ma normalnie. Czyli normalnie ta gra jest na 9,4 oznaczona. Ode mnie by dostała tyle samo, naprawdę, ona jest śliczna. Ale teraz bardzo wam polecam tą grę. Oczywiście jak zwykle, kurna, nie włączyłem sobie stopera i będzie, że przepraszam i będzie, że mam odcinki nie wiadomo po ile, już włączyłem. Sorry za taki ten. I tak, o co chodzi w grze? Może zdradzę wam trochę fabułę. Gdzieś tu powinno być... To jest przedostatnia misja tak naprawdę. I o co chodzi w grze? Jakby to... Jesteśmy asasynem, który został wsadzony do więzienia przez ukantowaną śmierć królowej.
Śmierć królowej była ukantowana i wydostaliśmy się z więzienia i teraz szukamy ludzi, którzy zabili królową. My tak naprawdę już w tym momencie zabiliśmy prawie wszystkich, zostały nam dwie osoby. Tu był list od Emilii, czyli córki właśnie tej pani, która została zamordowana. Która została zamordowana. I ją ponownie ukradli. Czyli... Jezu, o, zabiłem go. Ukradli dziewczynkę, która jest... Którą musimy uratować, ponieważ to jest ostatnia dziewczynka, która widziała, co się stało i która nam wierzy. A wszyscy inni nasi teoretyczni przyjaciele nas wydali. Tak, ci ludzie dla mnie są straszni. Już do tego, jak nie mam broni. Oczywiście, jak widzicie, gra oferuje nam obleśne rzeczy. Rzucanie głowami. Oczywiście tego nie musimy robić, ale ja tą grę przeszedłem. Ta gra jest króciutka, króciutka. No mi się udało ją przejść w ciągu 24 godzin, więc no króciutka jest, naprawdę, ale to, co się w niej dzieje, to dla mnie jest jedną z lepszych rzeczy. Dobra, wracam po krótkiej przerwie, miałem bardzo ważny telefon. I tam się mam dostać. Jak widzicie, to są runy. Za runy możemy zdobywać umiejętności. Ja teraz teoretycznie mam 8 run, czyli ja tu już wszystko miałem wykupione, ale tak, żeby zwiększyć swoje umiejętności, to kupimy tak. Wyższy skok, Pokażę wam, co to jest dzisiaj. To jest bardzo fajne. O właśnie, zupgrade'ujemy sobie to. Już nie mamy punkcików. I są jeszcze specjalne modyfikacje do naszej postaci. Jak widzicie, takie upgrade'y. One nam dodają coś tam. Ja szczególnie się tym nie zajmuję, po prostu mam takie, co zdobyłem, mi się wydają, że są najlepsze. Są takie podstawowe, moim zdaniem są najlepsze. I dobra, i tu mam jeszcze nasze całe EQ, to jest takie. I
Things. I
to możemy przewijać, bo i tak to jest wyrwane całkowicie z tego.
So I need
I powiem wam, że gra bardzo ładnie mi chodzi.
somewhere
Z tak słabym komputerem, co ja mam, gra mi bardzo ładnie chodzi.
the all the guards have been dispatched already? I spend weeks building a machine to do something you can do in a matter of minutes.
Nie pierdol, tylko otwieraj tą bramę.
Inefficiency alone.
Mi gra wchodzi w 30 FPS-ach, a ja mam bardzo słaby komputer. Naprawdę, tych gier, co mi chodzą na komputerze, ja mam tak słaby komputer, że to jest masakra i naprawdę jestem z niego strasznie zadowolony. Więc tak, szczury. Nie cierpię tych dziadów, to są po prostu jedne z gorszych postaci. One nas potrafią zacząć gryźć, jak już nie mają co gryźć, oni się rzucają po prostu jak na mięso i obżerają wszystko. Naprawdę, na szczury trzeba strasznie uważać. I moim zdaniem, jak chcecie... Dobra, jesteśmy, pyk, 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 pyk. Wiem, nie pokazałem wam dużo w tej grze. Są jakieś różne znajdźki w tej grze i wszystkie inne rzeczy. No. Gra jest ogólnie prześliczna, mi się bardzo podoba. Chciałem wam pokazać inną misję, ale niestety nie wiem czemu, zablokowała mi się, nie mogłem jej odblokować i coś mi się zepsuło. I na tym się kończy ta misja. Naprawdę pokazałem wam trochę rzeczy do rozwalenia, pokazałem wam mniej więcej, jak to wygląda. Możecie napisać, czy chcielibyście jakiś tam czasami jakiś let's play z tej gry. Dla mnie ona jest śliczna, mi się bardzo podoba. Jak będziecie chcieli, będziemy mogli zacząć let's playa. I to na tyle, a więc teraz przejdę do tej łódki, zaczniemy kolejną misję, więc nie chcę tego robić. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć w kolejnym odcinku Luźnego Grania. Trzymajcie się i pa.